Krystian Wachowiak, najnowszy nabytek Stali Rzeszów. Przede wszystkim, Krystian, powiedz, jakie wiążesz nadzieje z przyjściem do Stali Rzeszów?
Dzień dobry, na początku chciałbym się przywitać. E, nadzieje moje to jest oczywiście gra. E, przyszedłem tu z jasnym celem, e, żeby grać e, i na pewno awansować z tą drużyną do Ekstraklasy, bo jestem pewien, że, że jesteśmy, że będziemy w stanie to zrobić.
Lewa obrona, wahadło czy skrzydło? Gdzie czujesz się najlepiej?
Wahadło chyba najlepiej, ale czy to będzie obrona, czy, czy skrzydło, to, to nie ma dla mnie zbytniej różnicy. Czuję się po prostu dobrze gdzieś tam po, na lewej stronie, jak jestem rozstawiony i to mi wystarcza.
Skoro wahadło, to znaczy, że lubisz też grać do przodu. W Stali Rzeszów akurat boczni obrońcy mają zezwolenie i to nawet mocne zezwolenie na to, żeby grać do przodu, czyli chyba taki piłka z inklinacjami ofensywnymi, no to w to mi graj.
Tak, dokładnie. Ja ogólnie zaczynałem e, grając e, na skrzydle, więc e, ta pozycja w ogóle nie jest mi obca. Zawsze mnie, mnie ciągnęło trochę do tej bramki. Wiadomo, że, że grając na obronie, na obronie trzeba to zrównoważyć i, i pamiętać o tym, że jednak jest się defensorem, ale gra do przodu jak najbardziej na tak.
Skoro mówisz, że gra do przodu na tak, no to jakie jeszcze atuty byś, jeśli miałbyś tak sam siebie troszkę zareklamować?
Oj, nie lubię, nie lubię siebie sam reklamować. E, pozostawiam to trenerom i kibicom, ale myślę, że szybkość i gdzieś tam dribbling, wrzutka.
Czyli to, co ktoś grający z boku powinien mieć na dobrym poziomie. W Wiśle Kraków miałeś rywalizację o miejsce w składzie, w Stali Rzeszów nie będzie inaczej.
Dokładnie, jestem na to gotowy i cieszę się z rywalizacji, bo rywalizacja nas rozwija, e, także ja się jak najbardziej cieszę, że będzie ta rywalizacja.
Miałeś okazję grać na stadionie e, miejskim Stal w Rzeszowie jesienią, przyjechałeś tu z Wisłą Kraków. Jak pamiętasz ten mecz i w ogóle jak atmosfera się tobie tego spotkania podobała?
A bardzo, już tu miałem okazję parę razy zagrać, też przeciwko Resovii, z tego co pamiętam, tu na tym stadionie graliśmy, e, ale bardzo fajny stadion, e, atmosfera na meczu ze Stalą była też mega. E, no i co prawda wtedy ten mecz gdzieś tam e, wtedy na naszą korzyść, czyli dla Wisły, się nie ułożył, bo przegraliśmy ten mecz dwa jeden. E, no i to była duża na-, nauczka na nas gdzieś tam po tym meczu. E, i bardzo mi się wtedy, jakby jak nawet rozmawialiśmy w szatni, to, to ta gra Stali była bardzo, bardzo fajna dla, i przyjemna dla, na pewno dla oka. Dla nas niekoniecznie, bo gdzieś tam trochę tego biegania było, ale, ale fajnie, fajnie wtedy Stal się zaprezentowała.
Jesienią w Wiśle zaliczyłeś sporo meczów w wyjściowym składzie i nie wiem, byłeś zaskoczony tym faktem, że no, klub już ciebie nie widzi w koszulce z białą gwiazdą?
O, bardzo byłem zaskoczony tym faktem, bo tak jak wspomniałeś, y, dosyć tych występów na tej rundzie miałem i była to dla mnie, było to dla mnie zaskoczenie, ale tak wi-, widocznie musiało być. Teraz, teraz jestem w nowym miejscu, jestem w nowym klubie, z którym wiążę ogromne nadzieje i, i teraz tylko to się liczy.
W barwach Wisły dwukrotnie miałeś okazję zagrać w Ekstraklasie. Tak się łatwo można chyba domyślić, że to jest właśnie takie jedno z najbliższych marzeń, wrócić tam.
Dokładnie tak, to jest moje największe marzenie, wrócić do Ekstraklasy i wierzę, że z tym zespołem to zrobimy.
I ostatnie pytanko. Debiutowałeś w pierwszej lidze niespełna cztery lata temu, jako niespełna osiemnastolatek. Ta pierwsza liga jakoś się zmieniła przez te kilka lat?
Na pewno poziom poszedł do góry, e, to na pewno. Co więcej mogę powiedzieć, kurczę, no, wtedy z Chojnicami było też inaczej, w sensie pod tym względem, że, że wtedy gdzieś tam trochę się było młodszym, większą presję się odczuwało, teraz się trochę, trochę już w tej pierwszej lidze mam mecze zagranych, jest mniejsza presja, ale na pewno poziom poszedł do góry, wydaje mi się, że na pewno.
Dziękuję bardzo. Krystian Wachowiak, nowy piłkarz Stali Rzeszów.
Dziękuję bardzo.